Pobiegniemy tędy. Frodo prawdopodobnie tak jak i przedtem jest nieśmiertelny. Jako nasz towarzysz, którym nie sterujemy. Jak na razie nam się nic a nic nie przydaje. Szkoda. No ale to nie jest Legolas ani nikt z takich z naszych towarzyszy, który by się zajmował profesjonalnie wojaczką. Dobrze, jednego mniej. A Frodo się... O, jest, biegnie. Wiecie co? Chyba po tym pojedynku zapiszemy. W razie wpadki nie trzeba było kontynuować od wcześniejszych zapisów. Orkucznik, a tam ktoś jest? Kogo? Golluma też nie? Nie, nie ma. Chyba tylko w tamtych dwóch miejscach mogliśmy zaobserwować Golluma. A może i za słabo się rozglądałem. Ale to w sumie nieważne. A tutaj mamy pojedynek wargów. Czterech wargów i dwa trolle. Możemy sobie postać, popatrzeć, jak walczą. Tylko nie podchodzić za blisko, bo wtedy skierują ataki w naszą stronę. Możemy pomóc dla słabszych. Postrzelać w trolle. Nie wiem, dlaczego siebie atakują. Może tutaj chodzi o przetrwanie, o pożywienie, czy o cokolwiek innego. Ale wargowie raczej by przegrali. Chyba już właśnie padły wszystkie. My sobie po cichu strzelamy, a on nic nam nie robi. Cichy i łatwy sposób pokonania przeciwników. Skakać nie będziemy. To byłoby bez sensu. Zginęlibyśmy na miejscu. I poszukamy Golluma. Może uda nam się razem go znaleźć jeszcze raz.
Kogo nie ma? Gollum? To ty? Gollum? No, to nie on. Szkoda, że nie dali jakiegoś odpicowanego trolla, jakiegoś, nie wiem, potężnego, olbrzymiego, bardziej większego od pozostałych. Ta pokazówka miałaby taki fajny charakter wtedy, że oto nowy przeciwnik, który chce nas pokonać. Rozwala skały, daje nam przejście jednocześnie. Ale to zwykły troll, nie wiem, leśny, bo górskie trolle to w Morii spotkaliśmy. Czyli to taki. Dobra, chyba nie żyje. Trzeba pokonać tego drugiego łucznika, który to nas próbuje zestrzelić. Okej, pokonany. I teraz naprzód. Frodo cały czas trzyma się blisko nas. Tutaj jak widzimy, Legolas też nam pomoże. Widzimy go. No, strzelaj, strzelaj, Legolas. Ktoś tam był. O Jezu, troll. Oj, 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 dostajemy, trzeba się wyleczyć. No, Legolas, powinieneś nam bardziej trochę pomóc. Aha, ty też dostajesz, tak? To my tobie pomożemy w takim wypadku. No fajnie, fajnie. Dzięki za pomoc, cześć. Frodo za nami nie zeskoczył. Ale to nic. Nic nie szkodzi, bo oto przejmujemy nad nim kontrolę.
Frodo, powstrzymam orków. Biegnij na szczyt. Podążę za tobą, gdy tylko zdołam.
Nie będziemy pomagać dla Aragorna, sami sobie poradzimy Frodem.
Jak widzimy, kolejni Uruk-hai biegną. My możemy sobie po cichu podejść, ukryć się za kamieniami. Oni sobie pobiegną dalej do Aragorna. My nie mamy... My nie musimy się niczego obawiać. Golluma także nie widać. Chociaż teraz by miał <laughs> okazję, żeby pochwycić Froda i odebrać swój skarb. Słyszałem orków, ale w złym momencie chciałem zobaczyć, gdzie oni są. Niech sobie biegną, niech mnie zostawią w spokoju. Frodo jest za mały, żeby walczyć z takimi pokrakami. Aha, jeden pozostał. Nic nie szkodzi, zaraz się nim zajmiemy. Aha. Może jednak się nie zajmiemy? Ej, kolejny. Gorzej z Uruk-hai, jak zaraz nadbiegną. A i zostawimy tego z tyłu, niech sobie Aragorn się nim zajmie, jak do nas dołączy. Musimy używać pierścienia, to znaczy nie musimy, ale wolimy. Ja przynajmniej wolę. Jest i nasza latająca bestia wraz z pasażerem. Aragorn się zajął już gośćmi. Widać, że poszli sobie. Albo się rozłożyli. O. To, co Frodo pozostawił, jest i tutaj.
Musimy się nimi zająć, bo ucieczka w takim stylu Froda nam się nie uda, nie mamy pierścienia. Łuczników też zaraz pokonamy. Musimy pobiec w to samo miejsce, gdzie pobiegł Frodo. Tylko jeszcze przed nami kilku Uruk-hai i łuczników. No, to ci, co biegli wtedy po schodach. Dobrze, że mamy zapas lembasów i kramu. Przyda nam się przy walce. Ostatniej walce, jaka nas czeka. Dobra, chyba to ostatni nasi przeciwnicy przed tym. Więc się wyleczymy. Zapiszemy jeszcze raz i idziemy.